Gotowi na kolejny odcinek? Mam nadzieję, że tak, bo ja, jak widzicie, już się owijam. Rozkręcam tutaj tą śrubę, ponieważ muszę zamocować tutaj element, hmm, no w sumie element mocujący. On jest wkładany do środka i poprzez ten klucz imbusowy, który widzieliście, dokręcając ten element, on się rozszerza i blokuje w środku tej śruby drewnianej. I w sumie tutaj miałem już dwa, dwa typy tego, tego elementu. To jest wykonane przez Lie-Nielsen. Jeden z taką uszczelką jeszcze gumową, która przeciw zapobiega ślizganiu się tego elementu. Ta metalowa blaszka to jest zero przecinek dwa milimetra. Taki dystans, który się na końcu wyciąga, on daje luz. Dobra, skok na pilarkę i docinamy element, który będzie dociskiem. To wybranie, które teraz wykonuję, będzie schowane w sumie pomiędzy łącznikiem a nogą, tak? Między, dobrze, między łącznikiem a tą łączyną nóg. Trochę tutaj musiałem się nakombinować. Teoretycznie mógłbym znowu tutaj zrobić to na przykład od razu na taśmowej, ale byłoby to trochę nieczysto. Jednak tutaj na tarcza tnie najszy-, najbardziej czyste, daje najczystszy efekt, ale widzicie, tam trochę za daleko pojechałem. Chwila nieuwagi, no i błąd. Później jeszcze w sumie wykonałem dokładnie cały ten element jeszcze raz. Znalazłem jeszcze dokładnie taki sam kawałeczek i skoro ma być to dobrze i porządnie, no to zrobiłem to jeszcze raz. Chwila trasowania. Na prawo widzicie jeszcze naddatek, który obetnę na samym końcu, a teraz zabieram się za miejsce, gdzie będzie miało być przymocowany ten mosiężny element. Tam trzeba znowu zrobić wybranie pod tą wielką śrubę taką. Dobra, jak to się mówi, nie? Mierz dwa razy, a tnij raz. I tutaj tak samo. Raczej tutaj miejsca na pomyłkę nie ma, więc chwilę trzeba się skupić i zrobić dokładnie te trasowania.
Dobra, skok na wiertarkę i wybieram gniazdo, w które będzie utopiona ta duża śruba. No, tutaj musi pasować i tylko odwierty prowadzące dla... Tutaj to są też takie dosyć potężne te, te wkręty, w granicach chyba szóstki, więc raczej bez otworów prowadzących nie da się tego zrobić. No i dobra, musi pasować, nie ma wyjścia. Tutaj też to wkręcam od razu wkrętarką, ponieważ później będzie to dokręcane już tylko ręcznie, tam się nie da dojść, więc ten gwint musi być jakby gotowy do wkręcania śrubokrętem, śrubowkrętem, tak się powinno mówić chyba, nie? No i widzicie, gdzie to będzie, czyli wciśnięte pod spodem. Dobra, montaż numer jeden, to musi pasować. I tutaj również widzicie ta przedłużka, o której chyba też kiedyś już wspominałem, czyli przedłużka elastyczna, ale taka bardzo, naprawdę bardzo wytrzymała. Ona się totalnie nie skręca. Można ją wygiąć bardzo niewiele, niewiele, ale za to jest niesamowicie mocna. Dobra, no i tutaj kolejny gruby, bukowy element. To będzie lewa strona strugnicy. Długi pilot, ponieważ tutaj będzie znowu do, do wiercenia łezka, czyli otwór obły. Te piloty pomogą zdecydowanie w wprowadzeniu tego, tego e, wiertła. Tutaj mamy dwadzieścia pięć milimetrów. No i widzicie, elegancko to się prowadzi. Następnie otwór bodajże osiem czy dziewięć milimetrów to już przelotowy dla tych dużych śrub, dużych wkrętów. Tutaj jedynie z tym otworem miałem dosyć taki mały problem, że nie było za bardzo już tam miejsca prowadzenia, więc trochę to takie średnio wychodziło równe. No i teraz znowu frezarka w ruch i wykonujemy wpust na listewkę, którą widzieliście również przy zacisku typu wagon vise.
Tu się zdecydowałem zrobić dokładnie, dokładnie tak samo. Będzie to naprawdę świetnie pozycjonować ten element, który teraz frezuję, a samą, sam blat strugnicy. Fazowanie tego egzotyka po to, żeby on mógł się wbić w to, w to wybranie. Tradycyjnie na ciasno tutaj nie ma, nie powinno być zbyt wiele luzu. Będzie dobrze, nie? Dobra, teraz tutaj już blat, w sumie całą strugnicę dałem w pionie i kolejne wybranie. No tutaj idzie jak burza. A frez jest chyba około dwudziestu milimetrów. No i zobaczcie, nie? Garstka pyłu i to wybranie gotowe. Wybranie jest dłuższe. To jeszcze zobaczycie na końcu dlaczego. Ten wręg jest dużo dłuższy od tej listewki, która jest tam wprawiana. Nie jest to przypadek, celowe, celowe zagranie. Dobra, wkładam to wszystko i sprawdzam, czy pasuje. Wyboru nie ma, musi pasować. <laughs> Również tutaj jeszcze zostawiłem nadatek do ucięcia. Tamte otwory były już wykonane, więc przeniosłem miejsca, gdzie teraz nawiercam. Widzicie, takie cztery małe otworki były. No i teraz najtrudniejsze zadanie, którego chyba bałem się w tym docisku shoulder vise najbardziej, ale tutaj sprzęt przyszedł naprawdę z pomocą. Widzieliście, ustawiłem osiem milimetrów nad, nad blatem i teraz element pierwszy zamocowany. Najpierw z prawej strony jest odpad, później element frontowy, a teraz element boczny. One są przesunięte w pionie o dokładnie osiem milimetrów. Tam jest wstawiona taka listewka. Teraz to łapię i jeszcze odsuwam element ten przedni o bodajże dwadzieścia milimetrów, ponieważ to połączenie, jeden element ma grubość siedemdziesiąt, a drugi dziewięćdziesiąt, czyli różnica dwadzieścia.
Tak, wszystko pasuje i możemy jechać. Wyrwań tutaj praktycznie nie może być żadnych, no bo jeden element jest za drugim, za drugim jest ten element odpadowy, to jest prosta sprawa. Czyli wykonuję wybranie o grubości osiem milimetrów i później znowu osiem milimetrów materiału zostaje. Czyli podnoszę o dwanaście milimetrów, cyk i kolejne frezowania. Idzie to łatwo i prosto. Zauważcie, że w tym momencie wykorzystuję frez dwieście trzydzieści milimetrów o maksymalnym zasięgu frezowania dziewięćdziesiąt. Jest wszystko jakby na maksa tutaj wykorzystane. Mało tego, wysuwanie wrzeciona do góry jest na bodajże chyba sto milimetrów i również tutaj jest wykorzystane w stu procentach. Naprawdę wszystko fuksem udało się zgrać. Gdyby było jeszcze jedno piętro wyżej, no to już miałbym duży problem. No i teraz musiałem dzwonić po litkę, ponieważ zauważcie, jak dużo jest tych wybrań. W warsztacie mamy ciepło, klej stygnie, schnie czy wiąże dość szybko, a to wybranie jest naprawdę, naprawdę na wcisk. I teraz grubość kleju powoduje niesamowite problemy, żeby to wszystko włożyć i ścisnąć razem. Dlatego robimy na kilka ścisków jednocześnie, żeby oczywiście zachować wsze-, wsze-, wszystkie kąty w każdą stronę. Ciężko to było włożyć, ale się udało. Więc tutaj faktycznie była walka, walka z czasem, żeby, żeby to się... Gdyby to, wyobraźcie sobie, gdyby to mi związało w środku pracy, no to po mnie, nie? Następnego dnia minimalne wyrównanie. Tam jeszcze było tak zrobione, że miałem koło pół milimetra do milimetra, niecałe jak gdyby zapasu, czyli te połączenie na wczepy palcowe jakby było dłuższe niż powinno, tylko po to, żeby móc ten nadatek już zebrać strugiem.
Strug czy szlifierka, to tutaj. Strugiem wiem, że będzie, będą również płaskie boki. Będzie tam zachowany kąt dziewięćdziesiąt. Gdybym użył szlifierkę, no to mogłoby się to wszystko pozaoblać. No i teraz znowu zabijanie tego wszystkiego razem. Tutaj widzicie, najpierw wbijam i łączę ten element e, krótki, później całość docisku nabijam na strugnicę, a następnie wciskam czy wsuwam na tym długim wpuście. I to też jest jeszcze tylko, powiedzmy, taka przymiarka, tylko po to, żeby sprawdzić, czy na pewno wszystko gra. I na końcu mam jeszcze naddatek tego lewego, powiedzmy, elementu. No i muszę go teraz jeszcze obciąć na wymiar. No i właśnie to jest to cięcie ostatnie. Wstrzymywałem się do samego końca z tym, żeby... Mówię, dobra, zostawię. Jak będzie wszystko gotowe, to zawsze to można jeszcze, jeszcze rozebrać i, i uciąć. No i teraz już dwanaście razy sto sześćdziesiąt pięć te wkręty z boku. Wszystko poskręcane i wydaje się, że pasuje. Chociaż powiem wam, że skręcanie tych dużych wkrętów to jest trochę strach taki, bo przy tej długości one już potrafią się troszeczkę skręcić, czyli nigdy nie wiemy, czy jeszcze to dokręcać, czy nie urwie się to zaraz. No ale tutaj, jak to się mówi, no mercy, nie, nie ma litości i trzeba to na maksa, na maksa dociągnąć. No i teraz już mocuję sobie ten zacisk porządnie. Dokręcam wszystko razem. Właśnie. Tutaj jedno zawsze dokręcenie musi być wykonane z góry, drugie z dołu.
Nie bawię się, bo jeszcze popsuję. Żartuję oczywiście. Skończony temat. Kolejny zacisk, czyli ten shoulder vise jest skończony. Eee, jeszcze jedna rzecz tutaj dojdzie. Pod spodem ta łączyna nóg, która będzie zrobiona tutaj pod samym blatem, ona również wspomaga prowadzenie tego docisku, ponieważ ten docisk będzie się opierał, będzie jakby chodził w takim tunelu pomiędzy tutaj tym elementem jednym, a właśnie tą nogą. Więc to jeszcze usprawni, ponieważ zobaczcie, że teraz jestem w stanie obrócić ten element, nie? Obrócić, ponieważ docisk nie do końca jeszcze opiera się tam na, na spodzie. Ale wyszło idealnie. Oczywiście najbardziej chyba z tej całej pracy w tym zacisku bałem się tego połączenia tutaj narożnikowego na te wczepy palcowe, których się uczepiłem, że to zrobię. Można było to zrobić równie dobrze na wkręty. Duże, porządne wkręty, spiąć to wszystko razem, ale jak to Jarek się zawsze uprze, że zrobi to po swojemu. I udało się. Tu jestem dumny, bo wyszło to naprawdę rewelacyjnie. I ja już się nie mogę doczekać kolejnego etapu, czyli właśnie budowy całej, całych nóg, żeby móc to postawić na ziemi. Również tutaj miałem duży problem z dostaniem tego wkręta o tej długości. E, nie było to proste. Jest jedna firma. Jak będziecie chcieli, to w komentarzu zapytajcie, to wam powiem, e, jaka firma robi do tej pory te wkręty. A ja ściągnąłem pięć ostatnich wkrętów z końca Polski firmy innej, która zakończyła produkcję tych wkrętów. No. E, tutaj to ramię, które powstało, siła dociskania będzie próbowała to rozrywać. Ten wkręt co jakiś czas trzeba będzie dociągnąć, a w razie czego, gdyby się okazało, że nagle, nie wiem, może poluźni się na przykład gniazdo, pod, wyrobi się po prostu od tego gwintu, to będzie można to rozebrać, bo widzieliście, no już gdzieś się dziabnąłem, bo widzieliście, że jest to rozbieralne i będzie można zrobić tak jak w filmie o Ulmi. Przy tamtym, przy tamtej strugnicy pokazywałem właśnie, jak to jest zrobione. Będzie można spokojnie to przerobić. Tutaj również, jak widzieliście, sam moment składania tego całego ramienia również wymyśliłem tak, powiedzmy sobie, ciekawie, żeby można było to rozbierać.
Tutaj są te dwa kołki, nie? Dwa kołki duże tu, dwa kołki duże tu. Czyli całość musi być wsunięta na kołki. Kołki są e, jak gdyby tutaj, według mnie, one dają najmniejszy luz. Czyli dlatego zrobiłem tutaj na kołkach, a nie na lamelkach, nie? Wsuwamy to razem, no ale pamiętajcie, że tutaj z boku jest ta wielka listewka, nie? Więc dlatego tak zrobiłem, że w listewce jest luz, wszystko jest jakby przez... Trzeba nabić na, na tą listewkę, ale mamy luzu tutaj na listewce trzydzieści milimetrów. Dokładnie tyle, ile wystaje kołek. Czyli nabijamy to, a później wszystko razem wsuwamy, nabijamy na te kołki również. I się udało. Tak wyszło, jak powinno być. Dobra, nie przedłużam. Jeśli macie jakieś pytania, to postaram się odpowiedzieć. Oczywiście o tym temacie, który jest poruszany. Dziękuję. To jest wasza aktywność. Moja aktywność jest tutaj przy pracy i przy omawianiu tego, myślę, że bardzo, bardzo, bardzo ciekawego tematu. A waszą aktywność liczę, na waszą aktywność liczę, czyli na łapki w górę. Polecajcie ten film, polecajcie generalnie kanał Domidrewno innym znajomym. Myślę, że jeszcze wiele osób w Polsce nie wie o naszym istnieniu, i, a dzięki wam może się dowiedzieć. Tyle na dzisiaj, dziękuję i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!